Dzisiaj mały story time z sali sądowej. Często zadajecie mi pytanie, w jaki sposób w trakcie zadawania pytań na sali sądowej można wykazać, że ktoś kłamie. I jednym ze sposobów stosowanych przez doświadczonych adwokatów jest pytanie o szczegóły. Najczęściej na tych pytaniach druga strona bądź świadek się wykładają. I takim świetnym przykładem, kiedy ta zasada zadziałała, była sprawa o kontakty i miejsce zamieszkania dzieci, gdzie reprezentowałam tatę. No i druga strona oraz świadek twierdziły, że tata nie miał nigdy nic do czynienia ze sprawami medycznymi dzieci i zawsze w 100% odpowiadała za to mama. Mój klient poinformował mnie, że to absolutnie nie jest prawda i wylistował mi całą listę sytuacji, kiedy to on był z dziećmi na różnych zabiegach medycznych, w szpitalu i tego typu, i załatwiał tego typu kwestie. No więc wtedy pierwsze pytanie było, czy uczestniczył w sprawach medycznych. Nie, absolutnie nie, nigdy. Zawsze zajmowała się tym mama. Dobrze, a kto był z dzieckiem na tym zabiegu? Tata. A na tym zabiegu? Tata. A u stomatologa kto chodził? Tata. A kto był wtedy w szpitalu z dzieckiem? Tata. No więc po 5, 7, 10 takich pytaniach, kiedy pada tata, zadajecie jeszcze raz pytanie. No to tata nie uczestniczył w kwestiach zdrowotnych, czy jednak uczestniczył? Nawet sędzia już wtedy miał takie duże oczy i no ewidentnie nie spodobało mu się to, powiedzmy, nagięcie prawdy przez drugą stronę. Także jeżeli przesłuchujecie świadków i wiecie, że totalnie mijają się z prawdą, pytajcie o szczegóły. To zazwyczaj daje radę.